Droga krajowa numer siedem, Kraków, Myślenice. Autor nagrania rozpoznał kierowcę ciemnego Audi widocznego na filmie. Jego zdaniem jest to właścicielka firmy, o której było głośno dzięki protestom kierowców w Niemczech. Na nagraniu widać, jak celowo i złośliwie przez dłuższy odcinek spowalnia ciężarówkę, a jednocześnie uniemożliwia jej wyprzedzenie. Krótko po publikacji nagrania zgłosił się do nas syn pani Agnieszki, żądając przeprosin i sprostowania.
Jeżeli nie wyjaśnisz tego lub nie usuniesz nagrania, mama skieruje sprawę do sądu za oczernianie.
Zadeklarowałem, że jeśli przygotują sprostowanie, to chętnie je opublikuję. Niczego jednak nie otrzymałem. Jeden z widzów zgłosił wykroczenie widoczne na filmie na skrzynkę Stop Agresji Drogowej. dziewiątego stycznia tego roku policja poinformowała o ukaraniu użytkowniczki Audi za niewskazanie, komu powierzyła pojazd. Właściciel pojazdu, który zataja dane kierowcy popełniającego wykroczenie związane z zagrożeniem bezpieczeństwa na drodze, podlega karze w wysokości od dwóch do ośmiu tysięcy złotych. Sprawa wykroczenia nie została jeszcze zamknięta, ciągle jest możliwe ukaranie kierowcy Audi, jeśli pojawią się nowe dowody lub świadkowie tego zdarzenia.